Yo, yo, siemaneczko. W dzisiejszym odcinku pokażemy, jak steruje się samolotem. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Może nam się uda, może nie. Łapeczkę w górę, ale porozmawiamy sobie o tym dopiero na koniec odcinka.
Dobra, teraz właśnie kradniemy sobie takie auto. O, tu mamy pudła.
Jesteśmy Franklinem.
O, Franklin, pokaż, przybliż tam na Franklina, na tego. O, Pazdana mamy.
No.
Na odcinek.
Pazdana.
O, mamy właśnie listonosza auto. O, no weź pudła, żeby było, o, pudła są.
Gramy na konsoli PlayStation 4.
No. No.
Będziemy komentować.
Właśnie udamy się. Czekaj, trzeba mieć kod. Czekaj, zepsuł się. Coś padł. Dobra. Kradniemy szybko. Idziemy na lotnisko.
A to bez kodu?
Bez teraz.
Mhm.
Bo mieliśmy taki kod, ale może.
Można znaleźć na internecie kody do GTA 5. Tak się to nazywa.
No właśnie. Może na koniec odcinka pokażemy te kody, nie?
Tak, pokażemy.
Samolot pokażemy i helikopter, nie?
Mhm.
Kolejne będzie motor, kłady są, rozbijanka.
Pokażemy, jak naprawdę wygląda oryginalne, prawdziwe GTA 5. Napiszcie w komentarzach, czy lubicie grać na pierwszej osobowej. Jeśli tak, to napiszcie.
No. Nie wiem, sorry, że tak ten, ale nie umiem.
Mateusz gra, ja nagrywam. Stań na ścianie.
No?
Stań na ścianie. Ten facet, o ten, nagrywa, a ja nie będę się już za zbytnio pokazywał, bo trzymam kamerę, więc zobaczycie mnie może na koniec odcinka, ale nazywam się Cyprian.
No.
Dobra, teraz muszę tu uważać, bo tu jest zawsze policjant stoi. Zawsze, ludzie, zawsze. I tu muszę, niestety muszę tak... O nie, żartowałem. Dobra. Spokojnie, uczyłem cię latać w szkole latania.
No. Albo będzie totalna porażka, albo sukces.
Ale słabo mnie wyuczyli, wiecie?
Misji nie będziemy chyba przechodzić, nie?
Nie, dzisiaj nie.
Dzisiaj.
Bo piszcie w komentarzach, jak tą misję przejść. M takie.
Takie M.
O, piszcie, naprawdę. Jak napiszecie, to spoko. A jak nie, to trudno. Otwierać mi to. Ej, nie ma tego. Kamera jest.
Kamera jest. Przemocy za dużo nie będziemy używać, nie?
Czekaj, jeszcze coś tej kamera zrobić, żeby nie nagrywała ten.
Możesz zatrzymać i potem przesunąć, albo to. Nie, mnie już zmęczyło. A strasznie.
Dobra, zaraz tu coś tam gada.
Strasznie. Nie bolą ręce.
Uj, uj, uj.
Oj. Strasznie to boli. Strasznie.
Masz?
Mhm.
Dobra, właśnie kamera zniszczona. I policja. To jak zwykle. Kamera mnie przyłapała. Odrzutowiec bierzemy natychmiast i spierdalamy. Wija, wija. Właśnie jesteśmy na lotnisku. Fajne, nie? Właśnie kradniemy, fajny odrzutowiec, a tu helikopter leci właśnie, widzicie. Wy go powinniście widzieć. A jak nie, to musicie iść do okulisty.
No to właśnie kończymy odcinek. To był tylko taki troll, przecież nic nie kończymy. Teraz dopiero zaczynamy prawdziwy odcinek.
A tu policjant znowu nas tu. Nie zobaczyła mnie! Ale kurde głupia. Spokojnie, nauczyli mnie latać. O, szkoła, nauczyli mnie chować. Dobra.
Przepraszamy, mamy problemy z kamerą.
O.
Nie będziemy chyba tak latać.
Nie.
Tylko ja chciałam zobaczyć, jak
Ale ja mam problemy.
zgubiłem policję. Właśnie.
Ja mam problemy.
Dlaczego?
Mamy mały problemik, ale wszystko się zaradzi.
Miau, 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 jestem. Radyjko włączymy, żeby...
Radyjko? Pozdrawiamy Kalucha. Bardzo go lubimy.
No. Bardzo.
Oglądamy jego filmiki.
I Hogatego.
Kaluch, jeśli tam jesteś, to bardzo cię pozdrawiamy.
No. Naprawdę lubiły twoje filmiki. No proszę, nagraj jeszcze z Timim.
A i z królem Julianem.
O, no błagamy cię o to. Jeśli to oglądasz, to... No to fajnie. Ja tę piosenkę lubię.
Ja też. No i będziemy robić jakieś akrobacje? Pasażerskim?
No właśnie, chyba ludzie są. Są! Ludzie są.
W następnym odcinku będziemy helikopterami latać.
Jaki osioł na górach tutaj bierze sobie dom, no? Jaki osioł? No jakie?
Dobra, lądujemy już na lotnisku i powoli kończymy. Później to skasujemy, wrzucimy na YouTube, później to skasujemy.
Dobra, dobra.
Dobra, już lecimy na lotnisko, ale jeszcze potrwa to, więc nie martwcie się, będzie więcej odcinków.
Dobra, ja... Nie, na lotniku.
Jest?
Na lotniku nie lądujemy. Ja sobie jakoś tu sobie...
No dobra, ale jak musimy,
O, bo to
to by dłużej trwało, jakbyś na lotnisko leciał, nie?
No.
Lecimy na lotnisko. To już ustalone.
Tu sobie na... O, blisko.
No tak, blisko.
Nie chce mi się tam latać tam.
O, oczywiście jest mini mapka tu w rogu.
No, aż taka mini nie jest, no.
A mini nie.
Czy oni to widzą, tą mini mapkę? Połowę. To nie chcemy was zanudzać. I kończymy odcinek.
Nie wszyscy nas lubią, więc lądujemy.
Kurde, koła! Nie wyjąłem! Nie Uczyli mnie jednak. Zapomniałam o kołach.
Dobra, wylądowaliśmy. Wychodzimy.
Weź może dalej.
Musimy wam pokazać, że naprawdę udało nam się sukces. Przelecieliśmy.
Nasz Franklin wysiadł.
Franklin napazdana obcięty. Dobrze, kończymy odcinek.
Tak.
Zostawcie łapę w góry i jak mówiłem, może się pokażę.
No.
Przytrzymaj, to się pokażę. Przytrzymaj, to się pokażę. Przytrzymaj, to się pokażę. Umiesz to trzymać? Tak. Muszę się pokazać. Dobrze. Tak jak obiecałem, to mogę wam to pokazać.
Nic nie widać. Ja nie umiem.
Nie, bo tutaj.